Dziś przeanalizujemy sobie najczęściej popełniane błędy w stylu grzbietowym dotyczące zarówno pracy rąk, jak i pracy nóg. W tym wypadku trzy kluczowe elementy w pozycji na grzbiecie są nieprawidłowe, mianowicie nadmiernie uniesiona głowa, załamane biodra oraz ugięte kolana i stopy schowane pod wodą. Podstawą prawidłowej pozycji na grzbiecie jest ułożenie głowy, bioder oraz stóp w jednej linii. Doskonale to widać w ujęciu podwodnym. Kolana są proste, a stopa delikatnie wychlapuje wodę nad powierzchnią. Praca nóg, którą widzicie, przypomina ruch rowerkowy. Jest to ruch wsteczny, który powoduje, że nie przemieszczamy się w wodzie. Żeby praca nóg była skuteczna, należy unikać takiego ruchu wstecznego oraz nadmiernego ugięcia w kolanach. Zobaczcie, jak wygląda to prawidłowo w ujęciu nad wodą oraz w ujęciu pod wodą. Przejdźmy do błędów pracy ramion w stylu grzbietowym. Pływak wkłada ręce do wody za daleko od ucha, co powoduje, że praca ramion jest nieefektywna. Aby poprawić ten błąd, umieść baniak między udami. Przełóż obie ręce równocześnie nad głowę, tak aby ramiona otarły się o uszy. W tym zadaniu postaraj się utrzymywać biodra wysoko. Unikaj pozycji siedzącej, która jest częstym błędem w płynięciu na plecach. Poprzednie ćwiczenie korygujące połączymy z dokładanką na prawą i lewą rękę. Pamiętaj, aby ramiona za każdym razem otarły się o uszy. Wkładanie rąk do wody blisko uszu powoduje, że w pełni wykorzystujemy zakres pracy ręki w fazie podwodnej. A co za tym idzie, jesteśmy skuteczniejsi. Bardzo częstym błędem w stylu grzbietowym jest brak naprzemiennej pracy ramion, czyli płynięcie tak zwaną dokładanką. Ćwiczenie koordynacyjne, które pomoże nam skorygować ten błąd, polega na równoczesnej zmianie rąk co cztery sekundy, a następnie co dwie sekundy. Dzięki temu ręce nie spotkają się w jednym punkcie. Popatrzmy na koniec na płynięcie doskonałym stylem grzbietowym w wykonaniu naszej instruktorki pani Natalii.